Subtelna gra świateł i cieni oraz wyjątkowa, nastrojowa muzyka znakomicie współgrająca z tekstem Schulza to efekt pracy artystów z kieleckiego Teatru Lalki i Aktora Kubuś oraz tureckiego Cengis Özek Shadow Theatre. Spektakl Sklepy cynamonowe to próba przybliżenia młodej tureckiej publiczności klasyki literatury polskiej we współczesnej interpretacji artystów z obu krajów. Twórczość, którą zostawił po sobie Schulz, jest trudna nie tylko w interpretacji.
Początki pracy były trudne ze względów językowych przede wszystkim, bo okazało się, po, bo jeżeli chodzi o naszą wrażliwość i estetykę, to okazało się, że jest nam bliżej <laughs> do, do, do znalezienia wspólnej płaszczyzny porozumienia niż językowej, co jest oczywiste. Mieliśmy jeszcze różne problemy techniczne, ale to jest jakby normalne przy produkcji tego typu spektaklu. Spektaklu, który jest bardzo za, skomplikowany technicznie. Wykorzystujemy wiele świateł, wiele cieni, kurtyny papierowe, materiałowe, więc to jest wszystko skomplikowane.
Mimo że pokazy przedpremierowe już za nami, reżyser spektaklu nie wyklucza przeprowadzenia pewnych zmian.
To nie jest jeszcze koniec naszej pracy, ponieważ jeszcze zamierzamy pracować, żeby pokazać spektakl już w kształcie takim premierowym w Stambule, a następnie w Polsce. Ja myślę, że ten spektakl będzie cały czas żył i będzie się zmieniał i będzie się rozwijał. Na pewno będą jakieś nowe sceny, no może nowe sceny to nie, ale nowe rozwiązania czy, czy, czy inaczej zagrane sceny w, na premierze, którą zobaczymy za pięć miesięcy w, w, w Polsce.
Premiera Sklepów cynamonowych w Stambule odbędzie się dwudziestego trzeciego października podczas siedemnastego Międzynarodowego Festiwalu Teatru Lalek, jednego z najbardziej renomowanych festiwali sztuki lalkarstwa na świecie. Przedstawienie będzie prezentowane w języku polskim z wyświetlanym tłumaczeniem na język turecki.